Pokażę obecnie możliwości, jakie wiążą się z edycją własnego profilu, możliwości dla użytkownika, który jest zalogowany. No więc zacznijmy od tego, że dochodzę do swojego profilu i dokonuję logowania. I jak jestem zalogowany, to mam szereg możliwości, które wiążą się z edycją. Wejdę w swój profil, taki, który wynika z tego, że jestem zalogowany. No i tu widzę szereg możliwości. Przede wszystkim będziemy mówić o tej możliwości, możliwości edycji. Użycie tej funkcji pozwala mi zmienić szereg elementów na tym ekranie. Po pierwsze, widać, że mogę tutaj albo usunąć tą, ten adres mailowy, albo dodać adres dodatkowy. Na przykład dodam adres h r b at i i p w edu. I mam w związku z tym teraz już te dwa adresy. Co mogę zrobić jeszcze? Mogę zmienić telefon, mogę wprowadzić stronę domową, mogę zmienić numer pokoju i mogę ustawić tutaj konsultację, jeżeli jest taka moja wola. Co więcej, mogę dodawać rozmaite publikacje, zaraz do tego dojdziemy, ale najważniejsze, że mogę edytować ten biogram swój. To jest w standardzie bogatego tekstu, Rich Full Text, czyli mogę używać fontów bold, italic, podkreślenie, przekreślenie, mogę zmieniać kolory, mam subskrypt, superskrypty, headingi, no po prostu pełny system do edycji i tutaj oczywiście mogę robić listy, ewentualnie mogę zmienić, żeby to było nie bulety, tylko jeden, dwa, trzy. No to jest w tym wypadku użycie tej funkcji. I już mamy jeden, dwa, trzy. Ja może powiększę trochę ekran, żeby było lepiej widać. Tak, teraz nie widać wszystkich elementów, ale akurat te, które potrzebne są tutaj widoczne. Jeżeli uznałem, że coś zrobiłem w sposób nie, niewłaściwy, zawsze mogę tę zmianę odrzucić i wrócę do poprzedniej wersji. Mam znowuż bulety.
Tak, no jakie jeszcze elementy ja tu mogę mieć? Można dodać publikację. Publikację mogę dodać na przykład w ten sposób, to to akurat muszę zatwierdzić albo wycofać się z tego sposobu. Zróbmy wycofaj się. Wszystkie zmiany zostaną utracone. Tak, gdybym chciał dodać publikację, mogę dodać w czasopiśmie lub rozdział w książce, mogę dodać książkę, mogę importować publikację. To jest na przykład dodanie przez BibTeX, przez R I S. R I S to jest format menedżerów. BibTeX też staje się formatem menedżerów. Mogę ściągnąć sobie publikację od wydawcy w formacie BibTeXu i tu mogę go zaimportować. Najpewniejszym i najlepszym sposobem jest zaimportowanie danych przez D O I. Szczegóły są omówione w dokumentacji, więc nie będę tutaj w to wchodził. System automatycznie wprowadza daną publikację i ustawia ją na status niekompletny. Dokumentacja, publikacja ta zostanie wykryta, jeżeli są alerty, przez właściwego redaktora i ten redaktor uzupełni, zweryfikuje, czy wszystko jest w porządku i zmieni status na kompletny. Tak, tutaj mogę dokładać, tak jak mówiłem, te rozmaite publikacje. Jeżeli nie ma D O I, to mogę to zrobić ręcznie. To się stosuje tylko wtedy, kiedy są to publikacje bez D O I. I teraz, gdybym chciał wrócić do mojego profilu, zwracam uwagę tutaj na tą ikonę i. To jest ta ikona oznacza, że ja złożyłem już oświadczenie, że zgadzam się na wyświetlenie, na moją fotografię. Gdybym takiego oświadczenia tutaj nie miał, byłby tu wykrzyknik, mogę to zaraz pokazać, więc zaraz się wyloguję i zaloguję się jako inny użytkownik. S pięć.
Tak, i teraz jeżeli przejdę do tego profilu użytkownika S E pięć, to jak widać, tutaj mam wykrzyknik, brak oświadczenia. Kliknięcie na tym guziczku spowoduje, teraz jestem drugim autorem, kliknięcie na tym guziczku pozwala mi złożyć takie oświadczenie. To oświadczenie można dopasować do określonej uczelni zgodnie z wymaganiami. Oświadczam, że zdeponowany dokument nie narusza praw osób trzecich i został jakoś tam zrealizowany. To jest akurat dla Uniwersytetu Gdańskiego taki jest wzór. Ten wzór można zmienić. Tu jest jeszcze upoważnienie uczelni do archiwizowania i przechowania deponowanych dokumentów na nośnikach oraz do zmiany formatu tych nośników, jeżeli to uzasadnione funkcjonowaniem repozytorium.